Dzień dobry Państwu. Przy mikrofonie Paweł Gołębski. Jest mi bardzo miło móc przywitać Państwa w pięknym Krakowie. Cieszę się, że wszyscy Państwo dotarli na szczyt 3DEXPERIENCE Summit.
Zrównoważony rozwój jest nieodzowną częścią innowacji, ale innowacje są ważnym elementem zrównoważonego rozwoju.
Dla mnie kultura innowacji to jest kultura budowania świadomości ludzi. Jeśli tego nie będziemy robić, to nie będziemy konkurencyjni.
Postanowiliśmy, Szanowni Państwo, przyznać kilka nagród, żebyśmy mieli szansę docenić Państwa wysiłki i Państwa pracę. Była to świetna konferencja, zostaliśmy zainspirowani. Dziękuję wszystkim uczestnikom, dziękuję za świetną dyskusję, za wymianę poglądów. Jesteśmy pewni, w jaki sposób zmieniać świat na lepsze z 3DEXPERIENCE Platform. Dziękuję jeszcze raz wszystkim uczestnikom za świetną dyskusję, za wymianę poglądów i do zobaczenia za rok.